U, tak, Gustaw! Uspokój się! Nie! Nie mogę! A możesz chociaż na sekundę? Nie! Ale O, boczek. Ej, halo, gutek dostał szał. Biegał po blatach, po ścianach, po łóżku, po wszystkim biegał. A teraz wybiegł z mieszkania, bo nasza człowieczka zapomniała zamknąć drzwi. No i teraz lata po dworze. I mi też się chyba trochę udzieliło, bo strasznie szybko mówię. Och, biegnę. Ty też? Nie, no, nie, spokojnie. No, to wy ogarnijcie temat, a ja idę spać. Chodź, chodź! Chodź, chodź! Chodź szybciutko, chodź, chodź, tak jest, dobry pies, chodź, mój, mój, tak. Jestem, tutaj, ja. A wiesz, co dzisiaj jadę na śniadanie z mojej miseczki? Mam taką niebieską miskę. A propos niebieskiej miski, mój kolega miał taką smycz niebieską, identyczny odcień. Mówiłem mu, to mi nie wierzył. On w sumie nigdy w nic mi nie wierzy. Albo raczej nikomu. Bo, bo to ten kamulec wielki, co tam leży. Tak gadam czasem z głazem na spacerach, jak mam dość boczka i udaję, że ma niebieską smycz. W sumie to jak to tak o tych głazach, to, to co ty tu robisz? Dobra, nieważne. Później mi powiesz. Ja muszę lecieć. Dalej. Opowiem kamulcowi, że z tobą gadałem. Cześć! No to teraz, jak tak robię i tak, to czuję, jakby mi tak stał w miejscu. Stój, głodku, zatrzymaj się! Nie drzeć się tam! Spać nie można! Hej! Cicho! Co ty taki pobudzony dzisiaj, co? No, w scenariuszu dzisiejszym było, że mam grać ADHD, nadpobudliwość. Co ty? Cięcie! Gutek, co ty taki pobudzony dzisiaj? Jeśli wierzyć psychiatrom, to chyba nadpobudliwość. Rozumiem, opowiedz. Ale co? Daj mi dokończyć. He? Gustaw. Dobra, mogę albo nie mówić wcale, albo mówić dużo. Póki co proszę o milczenie. <grym> Psion od objawia się następująco. Psy przesadnie reagują na wszystkie bodźce z otoczenia. Nie potrafią się zatrzymać, nie potrafią skoncentrować się na swoim przewodniku, na tym, co przewodnik do nich mówi. Na przykład jak ich woła, a one uciekają, biegają i nie słyszą zupełnie swojego opiekuna. Mm, ciekawe no? Tak jest! Nie potrafią się zatrzymać, nie potrafią usiedzieć, zmieniają pozycję ciała jak ty teraz, jak ty przed chwilą. Hmm. Są reaktywne, cały czas pobudzone i przez to się strasznie męczą, prawda? W seriotach myślisz? W takim dużym pobudzeniu najlepiej trzymać psa na smyczy i zatrzymać się, po to, żeby pies posłuchał, powęszył i zobaczył wszystkie bodźce, które są w jego najbliższym otoczeniu. Jeżeli wpada pies w takie otoczenie, nie jest w stanie tak bardzo szybko zobaczyć wszystkiego i sprawdzić wszystkich zapachów, które tutaj się znajdują. Naprawdę? O proszę. Jak pomóc psu znak pobudliwością? Znaleźć dla niego miejsca spokojne na spacery. Co to znaczy miejsce spokojne na spacery? To jest takie miejsce, gdzie jest mało bodźców rozpraszających. Pozwolić psu swobodnie węszyć. Jeżeli nakręca się, biega w przestrzeni, pozwolić mu przez chwilę, a następnie zapiąć smycz i się zatrzymać. Nazywa się to robienie nic, bo wtedy na spokojnie pies może zeskanować cały teren, wysłuchać, co się dzieje w otoczeniu i nawęszyć, kto tam był, co robił i co się dzieje. I bardzo spokojnie chodzić. Aha. Bardzo dobrze na nadpobudliwość wpływają zajęcia z integracji sensorycznej, czyli na przykład możecie pójść na tor przeszkód i pokonywać te przeszkody w wolnym tempie, po to, aby koordynacja ruchowa się zgadzała i aby było bezpiecznie. Przy nadpobudliwości bardzo ważny jest czas na odpoczynek i na sen. No tak. Sen przynajmniej 12 godzin dziennie. Tak myślałem. A później dobre jedzonko i spokojny spacer. Wiedziałem, że tak jest. To teraz, jak rozumiesz temat, to już chyba lepiej się czujesz, co? No, tak samo. Poczekaj, mam coś dla ciebie. No, w końcu. Wiesz, ile taka nadpobudliwość spala kalorii? A kiedy twoja pani po ciebie przyjdzie? Kończy późno, wróci, jak będzie ciemno. Musisz tu ze mną do tej pory poczekać. No i żartowałem, czuję się dużo lepiej teraz, kiedy mi wyjaśniłaś.